Dzień dobry. Dziś chciałam Ci pokazać takie ćwiczenie, jakie robiliśmy na moich ostatnich zajęciach Stres Less. I to jest takie ćwiczenie, które pomoże Ci, jeżeli zmagasz się ze stresem w swoim życiu albo jeżeli wydarza się coś trudnego w Twoim życiu i chcesz sobie pomóc. Szczegóły na temat tej techniki znajdziesz w opisie filmu, a ja zapraszam Ciebie do tego, żebyś powtarzała w myślach po mnie to, co ja powiem i powtarzała sekwencję ruchów. Zanim zaczniemy, to pomyśl jeszcze sobie o takiej stresującej sytuacji, która być może teraz wydarza się w Twoim życiu. Niech to będzie jedna sytuacja i oceń, jak się z nią teraz czujesz w skali od 1 do 10. I teraz weź powoli spokojny wdech, spokojny wydech we własnym tempie i powtarzaj po mnie słowa i sekwencję ruchów. Będziemy palcem wskazującym, serdecznym i środkowym, albo wskazującym i środkowym, zobacz jak Ci będzie wygodniej, opukiwać bok lewej dłoni. Osoby praworęczne opukują prawą ręką bok lewej dłoni, osoby leworęczne odwrotnie. I zaczynamy. Palec wskazujący, środkowy i serdeczny. Pomimo tego, że jest teraz dużo stresu w moim życiu i ten stres sprawia, że w moim ciele pojawia się dużo napięć, a mój umysł jest niespokojny, to dziś wybieram, że akceptuję siebie w tej sytuacji i że jestem w porządku. Punkt nad brwią. Pomimo tego, że te sytuacje, które się zdarzają, powodują, że jest we mnie dużo niepokoju i boli mnie całe moje ciało i czuję w tym ciele mnóstwo napięć. I trudno jest mi się uporać z tą sytuacją. I czasami po prostu nie wiem, co mam robić. Bok oka. To dziś wybieram, że chcę sprawdzić, jakby to było, po prostu to wszystko puścić. Punkt pod okiem. Dziś wybieram, Odpuścić. I to napięcie z mojego ciała. I to napięcie z mojego umysłu, które tak bardzo mi dokucza, które tak bardzo przeszkadza mi w spokojnym i harmonijnym życiu. Dziś postanawiam to wszystko puścić i sprawdzić, jak to jest. Punkt pod nosem. Bo skoro dotąd tak bardzo się tym przejmowałam i pozwalałam, żeby moje myśli ciągle wokół tego krążyły i żeby moje ciało spinało się pod wpływem tych myśli, emocji, tych ciężkich wszystkich uczuć. I nic to nie dało. Broda. I ten problem wcale nie zniknął. I on nadal był obecny w moim życiu. I był coraz bardziej zintensyfikowany. I doświadczałam go coraz trudniej i coraz silniej i coraz mocniej. To może po prostu dla odmiany dziś spróbuję, jak to jest, to wszystko puścić. Obojczyk. Tak. Dziś wybieram puścić ten cały stres, te ciężkie myśli, te napięcia z ciała i zobaczyć, jak się poczuję. Bo skoro ufam punkt pod pachą, bo skoro ufam procesowi życia i wierzę, że życie prowadzi mnie właściwą drogą, a przecież taką mnie prowadzi, punkt na czubku głowy, bo żyję i wszystkie te sytuacje, które dotąd mnie spotkały, byłam w stanie przetrwać i sobie z nimi poradzić. I wyszłam z nich z nowymi doświadczeniami, z nową wiedzą o sobie. To może teraz ta sytuacja też właśnie ma mnie czegoś nauczyć. Punkt nad brwią. Tylko ja jeszcze tego nie rozumiem. Tylko ja jeszcze nie wiem, o co w tym do końca chodzi. I dlatego tak się tym martwię i stresuję, bo nie wiem, co będzie. A gdyby tak, dla odmiany, bok oka, zaufać, że wszystko będzie dobrze, że będzie jak ma być i że będzie tak, bym mogła jak najwięcej z tego wynieść dla siebie.
Punkt pod okiem. Bym mogła jak najwięcej nauczyć się o sobie i doświadczyć siebie. Być może ta sytuacja ma mnie nauczyć jeszcze większej miłości do siebie, jeszcze większej akceptacji dla siebie i akceptacji dla innych osób, dla zdarzeń i dla sytuacji. Być może punkt pod nosem, być może ta sytuacja wydarza się po to, żebym nauczyła się czegoś ważnego o sobie, o świecie i o ludziach. Broda. Być może ta sytuacja wydarza się dlatego, że życie chce mi pokazać, że czeka mnie jeszcze coś lepszego i fantastyczniejszego. Tylko żeby tego doświadczyć, muszę nauczyć się wspierać siebie. Dlatego teraz, obojczyk, zamiast martwić się i przejmować tym, co się aktualnie dzieje w moim życiu, ja wybieram wspierać siebie. Wspierać siebie, czyli zaufać, że moje życie toczy się we właściwym kierunku. I że tak naprawdę wszystkie te sytuacje, których doświadczam, są przejściowe. I wszystko to prowadzi mnie w stronę większej lekkości, większej radości, większej miłości i większej harmonii. Punkt pod pachą. Nawet jeśli tego teraz nie rozumiem, jeśli nawet teraz to wydaje mi się głupie, to przecież co mi szkodzi zaufać życiu i sprawdzić, jak to jest, uwolnić napięcia z ciała. Punkt na czubku głowy. Więc teraz wybieram uwolnić to napięcie i uwolnić ten stres. Po prostu to puszczam. Punkt nad brwiami. Puszczam to. Nie niosę już dłużej tego napięcia. Puszczam i uwalniam wszelkie przestrzenie komórkowe i międzykomórkowe mojego ciała z napięcia.
Uwalniam cały stres ze swojego ciała i ze swojego umysłu. Uwalniam, zostawiam, nie niosę tego dłużej. Punkt pod okiem. Uwalniam to i czuję lekkość. I czuję spokój. I czuję harmonię. I wiem, że jestem bezpieczna i mogę być bezpieczna. Mogę czuć się bezpieczna. Punkt pod nosem. Bo to bezpieczeństwo nie zależy od tego, co wydarza się wokół mnie. Tylko to bezpieczeństwo zależy od tego, jak czuję się ja ze sobą. A skoro wiem, broda, że mogę czuć się bezpieczna, bo zawsze mam siebie przy sobie, to przecież wiem też, że poradzę sobie z każdą sytuacją i nie muszę już dłużej nieść tego napięcia i tego stresu. I mogę je uwolnić. Obojczyk. Uwalniam. Zostawiam. Wybieram harmonię, lekkość, radość i bezpieczeństwo. Wybieram sprawdzić, jak to jest czuć się lekko, radośnie, spokojnie i bezpiecznie. I robię to właśnie dzisiaj. Robię to właśnie w tym momencie. Wybieram spokój. Wybieram lekkość. Wybieram przestrzeń w ciele. Wybieram radość. Wybieram harmonię. Przestań się opukiwać. Weź spokojny wdech. Weź spokojny wydech. Teraz ponownie oceń, jak się czujesz w skali od 1 do 10 po wykonaniu tego ćwiczenia. Takie inne ćwiczenia znajdziesz w moim programie Stressless, do którego serdecznie zapraszam. Zaczynamy 28 kwietnia. Do programu można dołączyć do 22 kwietnia. Wszelkie informacje na ten temat znajdziesz na mojej stronie www.yoganastart.pl w zakładce Stressless.
Bardzo serdecznie zapraszam i życzę Ci dzisiaj dużo spokoju i dużo puszczenia stresu w Twoim życiu. Do zobaczenia. Cześć.